Moi kochani parafianie, witam bardzo serdecznie z... E, jesteśmy w miejscowości Sandnes, Sandnes, Norwegia. Tym razem e, jest godzina szesnasta. Idziemy właśnie na pociąg, aby do Stavanger dojechać, aby na Janusza zagłosować. Za moimi plecami możecie zobaczyć piękny e, port. To jest e, port, typowy norweski port, gdzie statków jest nie za wiele, ale jest tam e, fiord zajebisty i możecie zobaczyć samoloty. Samoloty tutaj latają ciziutko. Jebaniec. Dobra. Ale żeby nie było tak, że na sucho nagrywamy materiał, zrobimy sobie wywiad. Wywiad przeprowadzimy z Haraldem Guståvssønem. Harald Gustafsson odpowie nam na parę pytań bardzo ciekawych. Harald, powiedz mi, yy, co sądzisz o Tomaszu Kopyrze z bloga blog kopyra kropka com? Nic. Yy, na kogo będziesz w wyborach dzisiejszych głosował, Harald? Harald coś nie, ten, niezadowolony jest. Powiedz mi, Harald, e, jakie najlepsze piwa kraftowe e, z, z, z Polski e, pasują ci? Czy e, bardziej wolisz e, kwasy, kwasy, czy bardziej takie e, rzemieślnicze piwa? Jakie, jak, jak, jaki jest twój właśnie ulubiony piwny styl, Harald? Jak możecie zauważyć, Harald, jak typowi Norwegowie, nie jest zbyt rozmownym człowiekiem, ale to, co sądzi o Tomaszu Kopyrze z bloga blog kopyra kropka com, mogliście właśnie zaobserwować. To się nazywa mieć szczęście, a raczej brak szczęścia. Tutaj jest jedyny sklep z kraftowym piwem w Sandnes i co okazało się, Vi fliegen! Vi flytter, vi flytter, czyli przenoszą się. Akurat jak ja przyjechałem, to się kurwa przenoszą i co? I otworzą nowy sklep w środę, a ja we wtorek z powrotem wracam już. Onsdag, czyli środa, dwudziestego ósmego października. Otwierają.
Ach. Moi kochani parafianie, dotarliśmy. Tutaj za murami tego budynku odbywa się głosowanie. Polskie głosowanie. Standardowo, jak to na Polaków przystało, pijemy sobie na hasioku piwko, tak. Ale pójdziemy zagłosować na jedyną normalną Polskę, na Korwina. Dotarliśmy do miejsca wyborów w Norwegii. Nawet w najdalszych zakątkach tej Europy można głosować na partię, wiecie jaką. Polskie flagi, to znaczy, że tam za tymi drzwiami odbywa się głosowanie i głosujemy. Głosujemy!